Juliusz Sabak, witam Państwa w skanerze Defence24, a moim gościem jest dzisiaj dr Marek Depczyński z Akademii Sztuki Wojennej. Dzień dobry panu.
Witam pana redaktora, witam szanownych państwa.
No więc od razu przejdźmy do konkretów, bo będziemy dzisiaj rozmawiać o armii rosyjskiej i od razu zaczniemy od pytania, dlaczego to już nie jest taka armia rosyjska, o jakiej większość z naszych widzów myśli, czyli w zasadzie myślą o armii radzieckiej, takiej masowej, dowodzonej różnie, ale raczej średnio wyszkolonej. A to już jest zupełnie, zupełnie inny rodzaj sił zbrojnych, ta armia rosyjska, z którą teraz mamy do czynienia.
Panie redaktorze, zanim podejmę temat, po pierwsze chciałem panu podziękować za zaproszenie do udziału w tejże dyskusji dotyczącej rosyjskiego potencjału militarnego. To raz.
No to ja panu dziękuję, że pan się pojawił, bo liczę na to, że pozyskamy dużo informacji.
Jeżeli chodzi o sam temat rosyjskich sił zbrojnych, jest on dla mnie ciekawym, a wręcz pasjonującym. Pozostaje obszernym i tak na dobrą sprawę podlega ciągłej, dynamicznej zmianie. Stąd i zmiana, którą pan zauważył, to już nie są typowo postradzieckie siły zbrojne, a nowoczesne siły zbrojne zdolne do reagowania na konflikty w skali lokalnej, jak i regionalnej.
No właśnie i zdecydowanie inne pod względem tej struktury, że tak powiem, zawodowej, bo w tej chwili jest to armia tak naprawdę w większości zawodowa czy kontraktowa, dobrze wyszkolona i coraz lepiej, że tak powiem, zorganizowana w taki nowoczesny sposób.
Tak jak pan zauważył, każda zmiana wprowadzona w ramach rosyjskiego, radzieckiego potencjału militarnego skutkuje, albo inaczej przynosi zmiany geopolityczne dla Europy. To, co się zdarzyło po 2008 roku w ramach rosyjskich sił zbrojnych, również przekłada się na skutki albo skutkuje, albo lub też skutkować może zmianami w Europie. Tu mówimy o zmianach, które dotyczą nie tylko struktur organizacyjnych, nie tylko procesu profesjonalizacji tychże sił zbrojnych, ale również dotyczą również problematyki procesu przezbrojenia i modernizacji, tym samym osiągania nowych zdolności.
No właśnie, wracając jakby do tego tematu zawodowości sił zbrojnych, jak to w tej chwili wygląda ta struktura? Ilu jest tych poborowych, bo pobór nadal istnieje w Rosji, a ilu jest tych żołnierzy zawodowych w jednostkach i jaka jest ta proporcja, jeśli chodzi o że tak powiem, konkretne rodzaje sił zbrojnych i ich, że tak powiem, zastosowanie.
W odróżnieniu od sił zbrojnych Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej, gdzie z poborem albo inaczej z zasadniczą służbą wojskową pożegnano się w 1975 roku po zakończeniu konfliktu w Wietnamie, rosyjskie siły zbrojne utrzymywane są na zasadzie uzupełnienia mieszanego, gdzie wykorzystywana jest również zasadnicza służba wojskowa, jak również służba kontraktowa, zawodowa. Na dzień dzisiejszy etat czasu pokoju rosyjskich sił zbrojnych to ponad 1 016 000 stanowisk etatowych, z których około 95-98% jest uzupełnione żołnierzami. Żołnierzami, którzy praktycznie w 60, a nawet 70% stanowią żołnierzy zawodowych. To żołnierze zawodowi.
Czy to jaki procent armii, tak jakbyśmy patrzyli na całokształt, stanowią ci żołnierze zawodowi?
To może inaczej. Średniorocznie do odbycia zasadniczej służby wojskowej w Siłach Zbrojnych Federacji Rosyjskiej powoływanych jest około 250 tysięcy poborowych. Biorąc pod uwagę stan etatowy sił zbrojnych, czyli 1 016 000 stanowisk etatowych obsadzonych w 95-98%, śmiem twierdzić, że pozostałe 600-650 tysięcy żołnierzy to żołnierze zawodowi.
Czyli my tak naprawdę mówimy o dość dużym stopniu uzawodowienia, czy też profesjonalizacji sił zbrojnych, które w tej chwili od pewnego czasu są poważnie modernizowane pod względem sprzętu, pod względem też systemów łączności i mam wrażenie, że również sposobu dowodzenia czy zarządzania.
Jeżeli chodzi o proces przezbrojenia i modernizacji, zaskakującym jest rosnąca efektywność albo skuteczność kolejnych państwowych programów zbrojeniowych. Przedostatni, uruchomiony w 2011 roku, skutkował znaczącym skokiem wskaźnika modernizacyjnego, tak jak to Rosjanie określają, jeżeli chodzi o siły zbrojne. Ten, który jest aktualnie realizowany do 2027 roku, może skutkować pojawieniem się w rosyjskich siłach zbrojnych uzbrojenia odbiegającego od tego, które jest aktualnie wykorzystywane, wyeksploatowane.
Tak, bo te programy to w dużym stopniu dotąd była tak naprawdę modernizacja, modyfikacja sprzętu już eksploatowanego, natomiast w zdecydowanie mniejszym stopniu to były nowe rodzaje uzbrojenia.
Jak najbardziej ma Pan rację. Takim najprostszym przykładem, który można wykorzystać do wyjaśnienia tego zjawiska, jest park sprzętu pancernego. Około 22 tysięcy rosyjskich czołgów w W 95% stanowią konstrukcje powstałe, wyprodukowane jeszcze w czasach Związku Radzieckiego. Ostatni model T-90 przyjęty do uzbrojenia w 1992 roku to raptem 450, nie więcej niż 500 sztuk. Z tego większość podlega modernizacji do wersji M, która znacząco odbiega od pierwotnego modelu.
No tak, to jest tak naprawdę trend takiej no, modernizacji wynikającej też ze skali armii, no bo armia rosyjska to jest, no, jest proporcjonalna do wielkości terytorium i granic, które trzeba bronić, więc chociażby ze względu na skalę nawet dużego, bogatego państwa nie stać, żeby taką ilość sprzętu wymienić w krótkim czasie. No, rozumiem, że to jest taki proces stopniowy, że najpierw modernizowany jest na ile się da, a te nowe typy są wprowadzane relatywnie wolno.
W tym przypadku pozwolę się nie zgodzić z panem redaktorem.
Mhm.
Ta armia, te siły zbrojne, one nie są adekwatne do wielkości terytorium. W Stanach Zjednoczonych pod bronią utrzymywanych jest 1 330 000 żołnierzy. W Chinach natomiast ponad 1 800 000. Rosjanie utrzymują w czasie P, w czasie pokoju, nieco więcej niż milion. Natomiast terytorium tego państwa jest znacznie większe niż terytorium Chińskiej Republiki Ludowej bądź też Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej. Stąd o skuteczności tychże sił zbrojnych i tegoż potencjału militarnego decydują zdolności, między innymi te uzyskiwane w ramach wdrażania nowych wzorów i systemów uzbrojenia.
No ale też zdolności do, że tak powiem, szybkiego reagowania, szybkiego przerzutu. Z tego co wiem, to rosyjskie siły zbrojne dość intensywnie ćwiczą na przykład przerzut drogą powietrzną i to dość ciężkiego sprzętu. I to jest może widowiskowe, ale to też daje nam jakby pewną świadomość, jeśli chodzi o to, jak szybko można te potrzeby na przykład w jakimś obszarze uzupełnić.
Pełna zgoda. Z drugiej strony ja bym chciał podkreślić, że jest to praktycznie rzecz biorąc wynikowa tego, co nazywamy procesem transformacji rosyjskich sił zbrojnych, który został skutecznie uruchomiony po 2008 roku. Może nie będę odkrywczym, ale przepraszam, ale to już pod koniec XVIII wieku Piotr I zamarzył o czymś, co umożliwi mu podjęcie szybkich działań w dowolnym zakątku Federacji Rosyjskiej. Na dzień dzisiejszy takie zdolności Rosjanie osiągnęli, co udowodnili m.in. w Kazachstanie.
No tak, to jest jeden z tych najświeższych przykładów, ale też pojawienie się wojsk na Ukrainie w 2014 roku to też był taki proces Szybki i mało widoczny dla chociażby służb zachodnich, które wydawały się być mocno zaskoczone.
Być może jeżeli chodzi o przerzut realizowany w skali operacyjnej, tak, to mogło zaskakiwać, natomiast to, co zostało przeprowadzone w skali strategicznej, w ramach przerzutu strategicznego, prosty przykład. Taktyczna batalionowa grupa bojowa z brygady zmotoryzowanej rozlokowanej na Sachalinie, ona została przerzucona w rejon granicy Ukrainy w ciągu 8 dni. To między innymi wskazuje na możliwość tegoż przerzutu, projekcji potencjału, a z drugiej strony potwierdza sprawność, jeżeli chodzi o struktury organizacyjne.
No tak, to jest, jak rozumiem, jeden z tych istotnych elementów reformy. To jak wyglądały te zmiany w czasie? Jakby pan mógł zarysować sytuację, bo już powiedział pan, że ten 2008 rok to był ten moment takiego przyspieszenia zmian, jeśli chodzi o kwestie organizacyjne, szkoleniowe sił zbrojnych. I jak to przebiegało dalej? No bo w tej chwili mamy rok 2021, w zasadzie 22 już od kilkunastu dni, więc no, ta sytuacja, jak rozumiem, dość dynamicznie się zmieniała, bo też sytuacja, w której Rosja funkcjonuje, się w tym czasie nieco zmieniła.
<laughs> Ma pan rację. Proces zmian, on się nie zaczął w 2008 roku. Praktycznie rzecz biorąc, tuż po rozpadzie Związku Radzieckiego Rosjanie przewartościowali swoją ocenę zagrożeń, tym samym dostrzegli potrzebę nie tylko relokacji utrzymywanych sił zbrojnych, potencjału militarnego, jego redukowania, ale również dostosowania do nowych wyzwań i zagrożeń. W zasadzie pod koniec XX wieku i na progu XXI wieku podjęto trzy, co niektórzy wskazują na cztery próby reorganizacji tegoż potencjału. Pierwsza, podjęta przez Graczowa, zakończyła się niepowodzeniem z prostej przyczyny. Zabrakło środków finansowych, które zostały wykorzystane na sfinansowanie konfliktu albo działań bojowych prowadzonych w Czeczenii. Druga próba podjęta przez nowego ministra obrony została skutecznie zablokowana w ramach konfliktu dwóch ośrodków decyzyjnych, Sztabu Generalnego i Ministerstwa Obrony. Kwaszynin i Siergiejew nie potrafili się ze sobą dogadać albo inaczej osiągnąć porozumienia co do priorytetów. Jeden z nich stawiał na strategiczne siły jądrowe, drugi na komponent konwencjonalny sił zbrojnych. Stąd finalnie reforma, próba reorganizacji i przebudowy tegoż komponentu zablokowana została skutecznie tym, co nazywamy gwałtownym załamaniem finansów państwa i dewaluacją rubla. To ostatecznie zdecydowało o losach tejże reformy. Kolejna podjęta przez Iwanowa, ona była kontynuowana przez Serdiukowa. Iwanow de facto przygotował plan, albo inaczej zasadnicze kierunki, określił zasadnicze kierunki zmian.
Serdiukow w 2007 roku, przejmując odpowiedzialność za Ministerstwo Obrony, on ten plan skutecznie wdrożył w życie, ale żeby go przeforsować, musiał po pierwsze przełamać opór wewnętrznych struktur sił zbrojnych, co skutkowało między innymi czymś, co określono nawet mianem buntu generałów. Bunt, zanim wybuchł i rozgorzał na dobre, został szybciutko wygaszony. Szef sztabu generalnego jako przywódca buntu został skierowany do pracy w Brukseli jako przedstawiciel Federacji Rosyjskiej przy NATO. Natomiast Serdiukow dokonał czystki kadrowej, którą można porównać z tym, co dotknęło Armię Czerwoną w 1937 roku. Przełamując tym samym opór wewnętrzny struktur organizacyjnych, Serdiukow przygotował sobie pole manewru. Przez żołnierzy, przez dowódców, przez kluczową kadrę kierowniczą sił zbrojnych określany jako, no, w zasadzie pogardliwie, jako sprzedawca mebli z Leningradu, okazał się skutecznym menadżerem. Potrafił przeforsować coś, co wydawało się niemożliwym. Dzięki Serdiukowowi do praktycznie końca 2009 roku Rosjanie zrezygnowali z systemu mobilizacji masowej. Postawili na siły zbrojne, które są przygotowane do podjęcia szybkich działań, inaczej reakcji na ewentualne konflikty lokalne i nawet i regionalne, identyfikowane w bezpośrednim sąsiedztwie Rosji.
To jak to wygląda w tej chwili, jeśli chodzi o rosyjskie siły zbrojne, ich organizację, bo ona stała się, no nazwijmy to, taka bardziej dynamiczna i troszkę zmniejszono skalę tych jednostek, żeby zwiększyć ich mobilność.
Zgadza się. W 2008 roku Serdiukow zrezygnował w ramach wojsk lądowych z związków taktycznych szczebla dywizji, stawiając na brygady, które według niego były bardziej podatne na przerzut, mobilne, tym samym przygotowane do reagowania, do szybkiego podjęcia działań w przypadku konfliktu lokalnego. Zrezygnował z tychże dywizji na rzecz brygad. Zmiana skali i charakteru zagrożeń skutkowała powrotem do tychże dywizji. Dlatego też twierdzę, że temat dotyczący rosyjskich sił zbrojnych jest tematem pasjonującym mnie, ciekawym, ze względu właśnie na dynamikę zmian.
No tak, ta dynamika też, no można powiedzieć, że nas dotyka bezpośrednio, bo to jest to zagrożenie, z którym my się musimy jako państwo liczyć najbardziej, bo jest to w zasadzie jedyne duże, realne zagrożenie militarne dla Polski i dla NATO.
Pełna zgoda. Z drugiej strony chciałbym tylko i wyłącznie dodać, że tego zagrożenia nie można się obawiać, z drugiej strony nie można go ignorować.
No tak, nie należy nie doceniać przeciwnika, więc zejdźmy do poziomu tej brygady. Jak ona wygląda pod względem możliwości? Jakby ją porównać z brygadami na przykład natowskimi?
Czy jaka jest specyfika takiej rosyjskiej brygady?
Jeżeli chodzi o brygadę, albo inaczej Związek Taktyczny Wojsk Lądowych, ogólnowojskowy, wprowadzony przez Serdiukowa program reform przewidywał formowanie albo tworzenie brygad lekkich, średnich i ciężkich. To jest kontynuowane. Jeżeli popatrzymy sobie na struktury organizacyjne rosyjskich brygad ogólnowojskowych, można bardzo łatwo zidentyfikować te lekkie, między innymi brygady piechoty górskiej, na dzień dzisiejszy tylko dwie, aczkolwiek nadal są utrzymywane. Brygady desantowo-szturmowe również można zakwalifikować do kategorii lekkich. Kategorię średnią, tu możemy do tej kategorii zaliczyć zarówno tą 15. Brygadę Zmotoryzowaną, która jest traktowana jako brygada sił pokojowych przygotowana do szybkiego przerzutu i rozwinięcia na dowolnym teatrze działań wojennych, to znaczy praktycznie mamy do czynienia z ekwiwalentem amerykańskiej brygady Stryker. Z drugiej strony mamy ultralekkie pododdziały ogólnowojskowe zmotoryzowane, czego przykładem jest 30. Brygada Zmotoryzowana, również przygotowana do szybkiego przerzutu na duże odległości. Oprócz tychże brygad lekkich i średnich mamy również brygady ciężkie, w których w skład wchodzą pododdziały czołgów, a w przypadku powiedzmy 21. Brygady Zmotoryzowanej tu mamy dwa bataliony czołgów, co również ją w pewien sposób wyróżnia.
Czyli mamy, że tak powiem, dość szerokie spektrum, ale jakby schodząc do tych głównych możliwości bojowych, ja z tego co wiem, i to nie jest zaskakujące dla kogokolwiek, kto myśli o armii rosyjskiej, ona się kojarzy z dużym nasyceniem artylerią i w zasadzie nie tylko artylerią, również systemami rakietowymi, generalnie z dużą możliwością ogniową i to jeśli chodzi o dość dużą głębokość rażenia.
Pełna zgoda, panie redaktorze, Rosjanie zawsze przykładali dużą wagę do systemu i teraz pytanie, czy rażenia, czy oddziaływania. Bardziej byłbym skłonny stwierdzić, że mamy do czynienia z systemem oddziaływania, integrującym nie tylko środki ogniowe, ale również i środki walki radioelektronicznej. Mówiąc, albo inaczej zawężając problem do środków ogniowych, artyleryjskich, tu możemy mówić o, praktycznie rzecz biorąc, w pewnym sensie rewolucji.
To na czym ona polega?
Zwiększenie zasięgu i precyzji uderzenia. Nie mamy już do czynienia, albo inaczej rzadko można spotkać coś takiego jak typowy ruski ogień, polegający na zmasowaniu środków ogniowych i wykonaniu konkretnego ognia, który pokrywa konkretną powierzchnię. Tu mówimy już o zdolnościach do precyzyjnego rażenia obiektów punktowych.
No, jeśli chodzi o te precyzyjne możliwości, to To, co ja zauważam, to jest rosnące nasycenie systemami bezzałogowymi. To tak naprawdę od relatywnie niskiego poziomu do systemów klasy Male, Hale, czyli mogących pozostawać długo na dużej wysokości i obserwować relatywnie duży obszar.
Jak najbardziej pełna zgoda. Ta rewolucja, która się dokonała od 2011 roku na poziomie taktycznym i dotycząca wprowadzenia do związków taktycznych wojsk lądowych bezzałogowych statków powietrznych typu Eleron-3, Zastawa, bądź też ten najbardziej chyba popularny Orlan-10, tak?
Tak jest, Orlan-10.
To już historia.
Mhm.
To już historia, która nadal jest rozwijana i nadal jest doskonalona. Natomiast to, czym na dzień dzisiejszy możemy być zaskoczeni, to rozwijanie tychże zdolności na poziomie operacyjnym i operacyjno-strategicznym. Mówimy tutaj o bezzałogowcu klasy Orion, ale z drugiej strony nie możemy zapomnieć o Altusie, o Hermesie, o Syriuszu, no i o tym, co stanowi clue, jeżeli chodzi o rosyjski program bezzałogowców, czyli o Ochotniku.
Czyli wchodzimy na takie dość szerokie, że tak powiem, wysokie poziomy operacyjne, ale też zmienia się sytuacja, jeśli chodzi o ten relatywnie niski poziom, bo pojawiają się systemy rażenia, czyli na przykład amunicja krążąca Lancet.
Zgadzam się. Jeżeli chodzi o wykorzystanie tychże bezzałogowców, to nie tylko i wyłącznie system rozpoznania i pozyskiwania informacji o przeciwniku, środowisku, ale również to, co nazywamy zdolnością rażenia. Rażenia z wykorzystaniem bezpilotowców lub samych bezpilotowców. Tak jak pan zauważył, Lancet ostatnio testowany w Syrii, to perspektywa może 3-4 lat to zostanie wdrożone do rosyjskich sił zbrojnych. Być może nie tylko do sił operacji specjalnych, ale również i wojsk lądowych. To, co może zaskakiwać, to dynamika tego procesu. Rosjanie jeszcze, tak jak wspomniałem, do 2011 roku pozostawali w tyle za potentatami, za Izraelem, za Stanami Zjednoczonymi i teraz de facto za Turcją, tak? Natomiast po 2011 roku ta luka, te braki zostały bardzo szybko nadrobione.
Tak i z tego co wiem, to nasycenie jest relatywnie duże i to nie tylko w wojskach specjalnych, czy na tym poziomie wysokim, czyli chociażby systemów Orion, ale to też są jednostki bezzałogowców w wojskach zmotoryzowanych, zmechanizowanych, też w wojskach strategicznych jako zabezpieczenie tych mobilnych wyrzutni pocisków międzykontynentalnych, więc To spektrum jest bardzo szerokie zastosowań.
Pełna zgoda. Jeżeli chodzi o wojska lądowe, kompanie bezzałogowych statków powietrznych wdrożono w struktury organizacyjne zarówno brygad, jak i dywizji ogólnowojskowych. Bezzałogowce pojawiły się, no, dla przykładu w wojskach kolejowych, pojawiły się w pododdziałach artylerii i rakietowych. Tak jak pan zauważył, bezzałogowce również można identyfikować w strukturach strategicznych wojsk rakietowych. Za chwilę będą one skutecznie wykorzystywane z pokładów okrętów.
No tak, czyli tak jak wspomnieliśmy na początku, te siły zbrojne dość gwałtownie się zmieniały, ewoluowały, a my niestety nie mamy tyle czasu, żeby objąć ten cały proces w tym jednym spotkaniu. Także no liczę, że będziemy mogli się jeszcze raz spotkać, ale dzisiaj nasz czas dobiega końca.
Bardzo dziękuję jeszcze raz za zaproszenie. Dla mnie jest to temat, powiem tak, nie tyle pasjonujący, ale wręcz niewyczerpany.
No to liczę, że jeszcze nie raz się spotkamy. Dziękuję panu bardzo za udział i dziękuję państwu za spotkanie i zapraszam na kolejne skanery Defence24.
Również dziękuję.